Cześć, witam Was w newsach A I, czyli takiej prasówce, która będzie podsumowywać najważniejsze wydarzenia ze świata sztucznej inteligencji, jakie ostatnio miały miejsce. My dzisiejszą prasówkę zaczynamy sobie od czata G P T i faktu, że został ponownie udostępniony we Włoszech. Jak mogliście słyszeć, Włochy zakazały korzystania z czata G P T swoim obywatelom ze względu na obawy dotyczące danych personalnych i danych wrażliwych. Włoski Urząd do Spraw Ochrony Danych Osobistych Obywateli miał wątpliwości co do tego, czy rozmowy, które Włosi odbywają z czatem G P T, powinny być stosowane później do kolejnego treningu oraz czy brak bariery wiekowej jest dobrym rozwiązaniem. Kwestie te zostały poruszone z OpenAI i prawdopodobnie udało się dojść do porozumienia, ponieważ jak donosi Urząd do Spraw Ochrony Danych Osobistych Włoskich Obywateli, OpenAI zobowiązało się do naniesienia blokady wiekowej wynoszącej trzynaście lat oraz do wprowadzenia dobrowolnego wypisania się z pozwolenia na używanie danych, które zostaną zgromadzone podczas używania czatu G P T. Jest to bardzo ciekawy kierunek. Wiadomo, że sama taka blokada ze strony rządu na niewiele się zda, ponieważ istnieją V P N, które pozwalają obejść w bardzo prosty sposób tego typu blokady. Faktem jest, że udało się wypracować rozwiązanie oficjalne z, z OpenAI i bardzo jestem ciekaw, czy w następnym kroku Unia Europejska nie zacznie się domagać od OpenAI minimalnego wieku, z jakim można korzystać z ich narzędzi oraz możliwości korzystania z nich bez udostępniania swoich danych personalnych czy zapisów rozmów. Kolejno, naukowcy stworzyli nowy system ostrzegania przed tsunami, bazujący na sztucznej inteligencji oczywiście. Jak donosi Daily News Egypt, naukowcy z University of California z Los Angeles oraz Cardiff University w Wielkiej Brytanii połączyli technologię hydrofonów, czyli takich podwodnych mikrofonów, ze sztuczną inteligencją i dzięki temu uzyskali dokładniejszy i dużo lepszy system ostrzegania przed tsunami. I dlaczego jest lepszy ten system? Ponieważ po prostu daje więcej czasu na reakcję. Do tej pory systemy ostrzegające przed tsunami polegały na tym, że gdzieś tam na oceanie była jakaś dryfująca boja, która no, w momencie, kiedy przechodziła fala, wysyłała sygnał o anomalii przez satelitę do jakiegoś centralnego komputera, no i w ten sposób wiadomo było, że idzie w stronę lądu jakaś bardzo duża fala. W tym momencie system, który został stworzony, oparty jest o fale dźwiękowe, które są wytwarzane podczas ruchów płyt tektonicznych. Fala akustyczna przedostaje się o wiele szybciej niż sama fala tsunami, dzięki czemu jesteśmy w stanie szybciej wychwycić informacje o potencjalnym tsunami oraz odsiać te nieprawdziwe, ponieważ nie każdy ruch płyt tektonicznych musi skutkować tsunami. Kolejny news. Elon Musk zwiększa wydatki na sztuczną inteligencję i planuje ją rozwijać.
To jest bardzo ciekawe, ponieważ jak dobrze wiemy, Elon Musk jeszcze przed chwilą krytykował OpenAI za tworzenie sztucznej inteligencji, która jest nieregulowalna i podpisywał list otwarty o zatrzymanie wielkich eksperymentów związanych ze sztuczną inteligencją przez takie firmy jak OpenAI. Oczywiście firma OpenAI współpracuje z Microsoftem, który jest bardzo dużym konkurentem rynkowym dla takich firm jak chociażby Twitter. Elon Musk zmienił zdanie po dwóch lub trzech tygodniach i w tym momencie jednak będzie inwestował w A I i będzie rozwijał sztuczną inteligencję. A kroki, w jakie w tym celu podjął, to między innymi zatrudnienie czołowych naukowców z DeepMind. DeepMind to jest taka firma sterowana przez Google, zajmująca się sztuczną inteligencją. Jeżeli chcecie dowiedzieć się troszeczkę więcej o jej działalności, to polecam mój poprzedni materiał. Oraz stworzenie nowej spółki zajmującej się sztuczną inteligencją, nazwanej X A I. Spółka ta ma w domyśle konkurować z OpenAI i tworzyć tak samo wielkie modele językowe i pewnie domyślnie też chatboty, z tym, że ma być udostępniona bez wszelkich obostrzeń, takich jakie są obecne w G P T cztery chociażby, czyli wychwytywania tych niebezpiecznych zapytań, na przykład jak zbudować bombę albo jak przeprowadzić atak terrorystyczny. Komentarz do tego może być tylko jeden. No, Elon Musk jako genialny marketingowiec stara się tworzyć wokół siebie taką otoczkę wizjonera, który chce tylko i wyłącznie dobra ludzkości. Ale prawda jest taka, że Elon Musk jest po prostu biznesmenem i w momencie, kiedy opłaca mu się mówić, że A I jest złe, A I nas zniszczy, bo jego firmy zostają z A I w tyle, no to to mówi, podpis-, podpisuje listy otwarte mówiące o zakazaniu tego typu eksperymentów i tak dalej, a w momencie, kiedy nagle się okazuje, że no to nie działa i trzeba samemu coś stworzyć, no to również tworzy firmy, inwestuje w to pieniądze i pewnie za jakiś czas Twitter sam wypuści jakiś model językowy, który będzie konkurował na rynku z G P T cztery. Trzeba też zaznaczyć, że Twitter to jest jedno z największych źródeł danych w internecie, a Elon Musk ostatnio wprowadzając dość duże opłaty zablokował tak naprawdę możliwość korzystania z Twittera w takich celach, w celu zbierania danych i trenowania modeli. Przez co tak naprawdę Twitter możliwe, że staje się w tym momencie nowym graczem na rynku wielkich modeli językowych. Kolejno, jak donosi B B C News, twórcy sztucznej inteligencji powinni pracować nad zrozumieniem ludzkiej świadomości i tak twierdzą eksperci. Tak twierdzą eksperci z Association for Mathematical Consciousness Science, czyli zespół matematyków pracujący nad zrozumieniem i być może matematycznym zamodelowaniem tego, czym jest ludzka świadomość. Co ciekawe, list ten nie jest kolejnym listem o zatrzymanie eksperymentów nad sztuczną inteligencją, ponieważ autorzy zaznaczają, że rozumieją, że sztuczna inteligencja będzie się rozwijać i że jest to konieczne i nieuniknione.
Ale zauważyłem jeden bardzo poważny problem, a mianowicie to, że tak naprawdę nie wiemy, co się dzieje w tych wielkich modelach sztucznej inteligencji. Te modele nie są wyjaśnialne, przez co nie możemy tak naprawdę być pewni, co tworzymy. Oczywiście tworzymy coś, co daje nam bardzo dobre wyniki, ale dopóki nie wiemy, co się dzieje tam w środku, to nawet jeżeli byśmy w tym momencie stworzyli sztuczną inteligencję, tą generalną sztuczną inteligencję posiadającą świadomość, nie bylibyśmy w stanie tego stwierdzić, bo nie mamy w tym momencie takich narzędzi, nie mamy takich testów opracowanych, nie wiemy tak naprawdę, co to jest świadomość ludzka, więc konieczne są prace nad tym. I list ten właśnie jest taką prośbą do sektora technicznego o rozpoczęcie takich prac. Naukowcy tutaj, matematycy wskazują, że istnieje już około trzydziestu modeli matematycznych oraz teorii, które mogłyby być takim punktem początkowym do rozpoczęcia prac nad tą ludzką świadomością, a zrozumienie ludzkiej świadomości na pewno pozwoli nam na wygenerowanie jakichś nowych rozwiązań, nowych testów pozwalających zrozumieć, w jaki sposób tak naprawdę sieci neuronowe działają, sztuczne sieci neuronowe, ponieważ jest to technologia w bardzo dużej mierze wzorowana na ludzkim mózgu. Kolejny news. Republikanie wykorzystali sztuczną inteligencję, aby stworzyć kilka obrazów pokazujących dość antyutopijną i niepokojącą wizję, gdyby prezydent Biden ponownie został wybrany na to stanowisko w nadchodzących wyborach. Bardzo ważne jest to, żeby zrozumieć, że to nie jest tak, że sztuczna inteligencja źle myśli o Bidenie i o jego kandydaturze, tylko po prostu tutaj republikanie wykorzystali program, w którym wpisujemy sobie jakieś zapytanie, na przykład wygeneruj mi bardzo brzydki obraz prezydenta Bidena w niepokojącym świetle, z powykrzywianą twarzą i tak dalej, i tak dalej. I to następnie skleili w filmik antypromocyjny, tak, jest to kampania negatywna, ale nie to jest teraz najważniejsze. Najważniejsze jest to, że deepfake'i same w sobie istnieją już od kilku lat. Ta technologia coraz bardziej postępuje teraz. Nie tylko możemy podmieniać twarze, ale generować też sztuczne całe zdjęcia, tak jak chociażby zdjęcia Trumpa czy papieża sprzed kilku tygodni, wygenerowane i robiące furorę w internecie. Tutaj została przekroczona pewna granica, ponieważ czym innym jest generowanie jakichś śmiesznych obrazków, a co innego jest używanie tego typu środków w tak wielkich wydarzeniach, jak chociażby kampania prezydencka na najbardziej wpływowego człowieka na świecie. Bardzo jestem ciekaw, jak to się rozwinie, ponieważ to nie tylko wpływa na opinię publiczną już w tym momencie, ale być może za chwilę zacznie wpływać na chociażby prawo, ponieważ technologia generowania zdjęć przypominających rzeczywiste postępuje i jeżeli tak dalej pójdzie, to za rok, dwa, być może nawet szybciej, zdjęcia i wideo i nagrania głosowe nie będą już dowodem, chociażby w sądzie, ponieważ nie ma w tym momencie narzędzi, żeby stwierdzić, że zostało to wygenerowane przez sztuczną inteligencję. Jeżeli takie narzędzia się nie pojawią, to nie będziemy w stanie stwierdzić, czy dane wideo jest prawdziwe, czy wygenerowane przez sztuczną inteligencję, co doprowadzi do rewolucji od strony prawnej. Wszyscy mówią o rewolucji, jakie A I spowoduje od strony technologicznej, że będziemy może mniej pracować, a może ludzie potracą pracę i będzie bardzo źle na świecie. Tego nikt nie wie, wizje są różne, ale mało kto się zastanawia, jak to wpłynie na system prawny, a mi osobiście wydaje się, że na system prawny wpłynie to o wiele szybciej niż na inne dziedziny. Myślę, że warto zwrócić na to uwagę, jakie ruchy będą przez władze wykonywane, żeby dostosować prawo do zmieniającej się rzeczywistości. No i kończąc już te newsy, chciałbym tutaj polecić rozmowę na temat sztucznej inteligencji, jaka miała miejsce w piątek rano w, na stacji R M F. Petros Psyllos był gościem Roberta Mazurka i jest to naprawdę bardzo dobra, bardzo ciekawa rozmowa. Tutaj Petros Psyllos nie szerzy jakichś antyutopijnych i apokaliptycznych wizji, ale jednocześnie dość trzeźwo patrzy na sytuację i jest świadom zagrożeń związanych ze sztuczną inteligencją. Także dla wszystkich zainteresowanych naprawdę warto sobie wysłuchać tej rozmowy. A ode mnie to już dzisiaj wszystko. Dziękuję bardzo. Jak Wam się podobało, to możecie kliknąć łapkę, suba, dzwoneczek. Dzięki wielkie, cześć. Jeśli spodobał Ci się ten filmik, możesz kliknąć łapkę w górę, a jeśli zainteresowała Cię tematyka tego kanału, kliknij subskrypcję i dzwoneczek, by być na bieżąco.